Dobry, ni?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
No okej, siemanko, z tej strony enzi, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Sąsiadów z piekła rodem 2 na wakacjach. Od razu przechodzimy do gry. Klikamy rozpocznij grę i przechodzimy do kolejnego odcinka, który nazywa się Ping Pong Fucjusz. I słuchajcie, chodzi o to, że wieloryb będzie na plaży, w sensie nasz sąsiad. Olga z synem wybierają się na plażę, a sąsiad jak cień podąża za nimi. Sąsiad nie znosi chłopca i jak tylko może uprzykrza mu życie. Oczywiście nie przeszkadza mu to w oglądaniu się do Olgi, zalecaniu się do Olgi, ale Woody wkrótce go zdemaskuje. Tak więc słuchajcie, zaczynamy. Tym razem tylko 5 kawałów do zrobienia i słuchajcie, jeżeli jutro chcecie wiejską przygodę, to zostawiajcie łapki w górę, jak będzie dużo łapek, to jutro wam wrzucę. Zaraz po szkole, znaczy nie waszej szkole, tylko mojej szkole, gdzieś tak koło godziny 16-17 bym wam wtedy wrzucił. No dobra, i przechodzimy do gry. Co sąsiad robi? Sąsiad gra z Olgą w ping-ponga. Czekajcie, ja bym sobie ściszył trochę jednak muzykę, bo wydaje mi się, że jest trochę za głośno. Za głośno, za głośno. Kontynuuj. Okej. Co możemy stąd wziąć? Kurę. Sąsiad teraz jedzie popływać, to ja mogę sobie tą kaczkę spróbować zabrać. O kuźwa, tu jajko jest takie duże. Czy mi się to uda za pierwszym razem? Ja, nie takie trudne w sumie. Mamy jajo. Sobie niedużo wam powiem. <laughs> Okej. Na pewno to. Stąd nic. Nie wiem, czy mogę zejść na dół, bo tu sąsiad jednak lata. I czy on przypadkiem mnie nie zdemaskuje, będzie sobie przypływał. Lina, jajko na pewno będę musiał tutaj mu podłożyć za tą kulkę do ping-ponga. To jestem pewny. Okej, sąsiad teraz idzie coś zjeść, więc my się przejdziemy tu. Sznur mam. Lina w zasadzie. Przydaje się zarówno w żegludze, jak i w awiatacji. Awiacji. Awiacji. Dobrze, przeczytałem awiacji, okej. Mamy petardę. Ło, sąsiad tutaj wraca. I mamy też dzieciaka, który ulepił głowę tego smoka, który jest tutaj. Dziwny dzieciak w każdym razie, nie, może petardę mu tu trzeba włożyć. Zobaczymy potem. Co stąd mogę jeszcze zabrać? Co robi sąsiad? No patrz, dzieciakowi psuje zabawę. Cham jeden, prostak. Dawaj te okulary.
Podmienię... Nie? Tak, nie? Ty jak? Ha. Beczka węgorzy. Ale skoro... No lina tutaj musi być. Nie mam pojęcia. Więc coś tam najchętniej podłożył, szczerze mówiąc. Okej. No dobra, on teraz idzie popływać, więc ja muszę się wrócić. Iść tutaj do góry. No tutaj sąsiad chyba nie chodzi, więc mam na spokój. 5 kawałów do zrobienia i jest tak trochę easy w sumie. Puste pudło. No i dętkę mamy! I dętkę trzeba mu tutaj podłożyć po prostu. Dawaj. Wsadzaj tu dętkę. Dobra. Okulary. Dwa denka od butelek <laughs> połączone drutem. W sumie może tak być. To wszystko zabrałem. Czekajcie, bo on to kopie, mi z tą głową coś nie pasuje. Można to wziąć? Jakoś? Młotkiem! Tym. A, sąsiad tą dętkę zjadł. Dobrze ci tak, może schudniesz chociaż trochę. <laughs> Jeszcze z patelni dostał. O, wsadziłem tutaj petardę. Podpalmy to. To z Władców Much wziąłem, że tak można zrobić, bo tam też podobnie było, tylko że jest fajurko. Podmieńmy to od razu. A do czego lina może tutaj być? Nie mam pojęcia. Chociaż chyba już wiem, bo sąsiad to odpala petardy. Jak mu coś podłożę, żeby na to wlazł i go za nogę tam sięgło do góry, to byłoby spoko chyba. Okej, ale on teraz chyba będzie szedł tutaj grać w ping-ponga. Czy co? Jo, w ping-ponga idzie grać, więc wróćmy się. Dawaj tu. Schodzimy na dół i robimy tutaj kawały. Wszystkie trzy? Ale dawaj tu. Dawaj. I mogę przybić, no to oczywiste, że to mogę przybić chyba, nie? Narty wodne. Żeby nie poleciał. Okej, to są trzy kawały, czwarty. No i w sumie chyba wszystko zrobiliśmy, mi się wydaje. Szybko, ale na pewno nie będzie... Nie chcę tego jajka, zostaw to jajko! Ziom! Fuck. O, o to chodziło, żeby cię użarło. Co? Co? O co chodzi? Co to było? Fuck, ogarniacie to? Co, mnie wyczuł kuźwa? Głodny się zrobił, żeby znalazł? Fuck. O co tu chodzi w ogóle? <laughs> Wyrwało go. Szkoda, że się nie puścił.
No dobra, <laughs> jestem ciekawy, co będzie, jak on to kopnie. Nie no, za dużo mi chyba brakuje, żeby tutaj mi wskoczył złoty sąsiad. Mi się wydaje. Tym bardziej, że on się strasznie z tym wszystkim tutaj ociąga. A teraz jeszcze idzie zjeść, to już w ogóle nie mam szans chyba na złotego sąsiada. W sumie walić to może w następnym się uda odcinku. Znaczy w sensie tutaj w sąsiadach z piekła rodem odcinku, a nie, że w kolejnym odcinku moim. Bo oczywiście standardowo zrobimy sobie jeszcze kolejną mapę, kolejny odcinek tutaj właśnie z sąsiadami. Przygód Woody'ego i naszego grubego sąsiada w tych galotkach i różowych klapkach, które wziął z domu. Dziwny człowiek. Ja tak nie potrafił wszędzie w laczkach chodzić. Japonki jeszcze ujdą, nie? Gdzieś tam jak jesteś się nad morzem czy tam nad jeziorem, to jeszcze jakoś tam da radę. Kuźwa, wszędzie? A nawet na tym Morzu Chińskim był w laczkach i na gaciach. Przesada. No, że ci się paluch złamał. <laughs> Bardzo dobrze. No i kurczę, zabrakło mi jednak tego punktów do złotego sąsiada. No trudno, walić to. Słuchajcie, mamy kolejny odcinek, który nazywa się Grunt to Rodzina i teraz będziemy na statku. Okej, sąsiad trenuje rzuty do celu. Po powrocie na pokład statku sąsiada czekała prawdziwa niespodzianka. Jego ukochana mamusia postanowiła towarzyszyć mu w dalszej podróży. Wiecie, co to oznacza, nie? Teraz jego matka będzie mogła mnie znaleźć i tu robi się problem. Nie zapomniała też o swoim zapchlonym kundlu, jeszcze więcej, kurde. Mamuśka obejrzała kilka odcinków naszego programu i chce wesprzeć synalka moralnie. <laughs> Tak więc Woody ma teraz dwoje przeciwników, ale co to dla niego? Okej, 6 kawałów do zrobienia. Zobaczymy, ile uda mi się zrobić i mam nadzieję, że teraz będzie ten złoty sąsiad, bo... A to by było... Aha, witamy ponownie na pokładzie, dobra. Mamy delikatne wprowadzenie, bo teraz doszła mamusia, jak widzicie, tutaj też jest jej okno i widzimy, co ona chce robić. I oczywiście może ona nas też przyłapać, ale wątpię, żeby gdzieś tam łaziła po statku. Czy tam po innych miejscach. Ale co ten pies robi z tą lalką? Co ten pies z tym robi? Kuźwa, robią małe króliki albo małe pieski. Małe piesokróliki. Królikopsy. Albo jakieś inne połączenie tego wszystkiego, nie wiem. Olga, no oczywiście, to ona pewnie tutaj pakowała, tak? Co tutaj możemy wziąć sobie? Aha, na górny pokład muszę wejść. Sąsiad sobie tutaj czeka na mnie, aż się coś odwala. <laughs> Ja zacząłem zbierać wszystkie rzeczy. No dobra, ale aha, wesołą poduszkę muszę tutaj podłożyć. Chowaj się!
Co, poduszkę? Co za małpa? Co za... Ale matka wredna, nie? Kurde. Aleluja, chcę tutaj. Dziwna kobieta. Ogląda po polsku, gada? Nie wiem, jakoś się dziwnie przesłyszało coś. <laughs> A co jeżeli sąsiad tak naprawdę przyniósł jej zwykłą poduszkę i to ona się zesrała? <laughs> Mogło tak być. <laughs> Bije go po dupsku. Elegancko. Znaczy mnie nos swędzi strasznie. W tym odcinku możemy zostawić jeszcze kilka pułapek, więc teraz będziemy sami już musieli tutaj grać. No dobra, słuchajcie, co możemy stąd wziąć? Tutaj sąsiad przechowuje dynamit, którego używa do połowu ryb. Okej. Pudełko z zabawkami. Czy coś tutaj mogę jeszcze sobie wyciągnąć? Nie, pusto. Znaczy tu zostań jeszcze, Woody. Babcia teraz śpi, to nie mamy jak stąd coś zabrać. A, automat z klejem do protez, tam będziemy musieli coś zabrać. Tylko problem z tym, że nie wiem, jak sąsiad chodzi. Okej, do góry. W ogóle on z tym psem wszędzie <laughs> łazi. Jen. Okej. Co mogę tutaj zrobić? Tutaj na razie nic. Pamiętam, że... Nie właź tu! Nie no, nie zdążę nic zrobić, bo się zaraz się obudzi i dupa, nie? I dupa, bo mnie złapie. 3, 2, 1. Będzie wołała syna? Czy jak? Oj, chowaj się, Woody! Bo twój ulubiony sąsiad właśnie do ciebie idzie. <laughs> I co teraz? Gdzie sąsiad będzie szedł? Wydaje mi się, że będzie rzucał tymi tymi, tak jak było na samym początku. Więc dalej nie będę mógł się ruszyć, więc lepiej jak teraz pójdę na dół i tutaj naokoło sobie pójdę. A stara raszpla powinna chyba pójść spać, mi się wydaje. Dobra, poszła spać. Nie wiem, czy ten pies też będzie na mnie jakoś tutaj zły do mnie, w stosunku do mnie. Klej do proces by mi się w sobie przydał. Znaczy nie, że mi, tylko w grze. Okej. Sąsiad idzie po psa. I idzie tutaj coś zrobić chyba z tym. Pójdziemy do góry. Klej do procesu coś za bardzo mi się przyda. Nawet rekin nie powstydziłby się do procesu z takim klejem. Nie tutaj. Okej. Teraz mogę zabrać tego królika, póki mamuśka śpi.
Szkoda, że jej teraz nie mogę nic zrobić, nie? W ogóle mamusi chyba nie robimy w ogóle kawałów. Cały czas tylko jej synalkowi. Więc słabo. Dobra, ty złaź na dół w ogóle, gdzie tam się ładujesz? Zapchlony kocyk. Wygląda to, że cała kolonia pcheł obrała sobie ten kocyk na swoje domostwo. No, podmienimy mu, no czemu nie? Będzie się drapał. No dobra, czyli sąsiad będzie podnosił. To będzie jeden kawał. Wróci się do mamuśki. I będzie szedł tutaj, więc my będziemy musieli wtedy coś wymyśleć. Klej do proces chyba mogę tu walić. No jak rzuca czymś, no to ma w łapie, nie? No to logiczne w sobie. No ale... Ona podjarana. <laughs> Ale ona ma z niego bekę. <laughs> Nic dziwnego, dobrze. To tak powinno być na stałe. Kurde, on idzie tędy. Mamuśka akurat zasnęła, więc mogłem sobie tędy przejść i zrobić od razu kawę, ale już dupa. <clears throat> Zrobimy tak, po prostu on przejdzie i wybijamy znowu na dół. O, dobrze, że nie za wcześnie klikłem, bo <laughs> już się przestraszyłem, że kurczę mnie dorwie. Okej, Woody, chodź tu. I to tutaj chyba można podłożyć jakoś. Bo on tu z psem przychodzi, nie? I do harpuna linę. Okej, no i mamy kawała. Czyli to jest tak. Raz, dwa, trzy. A tu są cztery. Oj. Powiem wam, że nie wiem, co mam zrobić dalej. Bo tutaj na pewno tylko dwa kawały mam. Jest jeden, dwa. A trzy do zrobienia, kurde. Już rzeczy nie mam w ogóle przy sobie. Czy mogę coś zabrać? Czy coś? Schowam się na razie, no nie wiem, no zobaczymy, ale... Stąd wszystko wziąłem, tutaj też nie ma nic do wzięcia. Tutaj na dole też nie, no to co ja mam zrobić? <laughs> Ten pies jest po prostu zboczony. <laughs> Masakra. Trzy od razu? Nie spodziewałem się, ale jak blisko było... No nie, no spójrzcie, jak blisko było do złotego sąsiada, po prostu... Prawie się udało. No ale dupa, słuchajcie, ważne, że jest zrobione. I mamy kolejny odcinek zaliczony, zdobyłem 10 tysięcy punktów i teraz będziemy już na innej wyspie. Słuchajcie, kolejny odcinek będzie nazywał się Mami Synek, tam także będziemy robili kawały sąsiadowi i uważali na jego parszywą mamuśkę, bo może mi jednak tam krzywdy trochę zrobić. No i słuchajcie, jeżeli chcecie kolejny odcinek już niedługo, to zostawiajcie łapki w górę, jeżeli chcecie wiejską, to także zostawiajcie łapki, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, wbijajcie na fanpage'a i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.